Tutaj budować, bo będziecie się nadmiernie, bo będziecie nadmiernie nabierać tej tkanki tłuszczowej.
Oh, I want something just like this.
Dobra, jest kawka, ale dzisiaj jest z innego przeznaczenia. Zobaczcie na to. Tutaj mam olej kokosowy, odżywkę białkową, a kawka tylko, żeby to wszystko zalać. Tak się robi. Jak wiecie, jestem teraz na czterech posiłkach, także taka kawka to jest mój dodatek w ciągu dnia, czyli jakby taki mini piąty, ale ogólnie bazuję na czterech posiłkach. I właśnie odnośnie śniadania, może wam teraz pokażę, wleciała jajecznica na boczku, pięćdziesiąt gramów boczku, osiemdziesiąt gramów awokado, do tego olej kokosowy i jeszcze szynka serrano, po prostu mój numer jeden, troszeczkę warzyw. Ogół, obecnie posiłek ma jakieś sześćset do sześćset pięćdziesiąt kalorii, ale od poniedziałku już rusz-, ruszam z okresem budowania siły, więc ta kaloryka wzrośnie tutaj w tym śniadaniu do siedemset pięćdziesiąt osiemset, także tłuszczy będzie sporo, bo białka pięćdziesiąt, tłuszczy sześćdziesiąt pięć, ale na dzień dzisiejszy jeszcze spokojnie, bo na razie okres roztrenowania, także te treningi lekkie. Ja lecę teraz w rodzinne strony, także na miejscu jeszcze zrobię podsumowanie odnośnie tutaj redukcji, jak to wszystko przebiegło. No i zobaczcie dzisiaj moje posiłki, jak one teraz wyglądają. Dwa białko tłuszcz, śniadanie już widzieliście, jeszcze jeden białko tłuszczowy, no i dwa z węglami. Także lecimy w trasę, bo jeszcze po drodze jakiś trening wpadnie. No i teraz wjeżdża kare z indykiem. Ten posiłek jest z węglami, taki można powiedzieć potreningowy. Chociaż jak ostatnio mówiłem, nie mam czegoś takiego już jak posiłku potreningowego przy czterech posiłkach, tylko odżywkę białkową tutaj spożywam po treningu. Jeżeli chodzi o sam trening, na samym końcu teraz skupiam się na technice. Wykonuję tutaj martwy ciąg, przysiady, taki podrzut lekki, aby skupić się tutaj głównie na tym wzorcu ruchowym. Martwego ciągu szczerze w okresie masowym nie wykonywałem ani razu praktycznie. No może dwie, trzy jednostki się zdarzyły przez okres około pięciu sześciu miesięcy, także na martwym ciągu nie bazowałem w ogóle. Teraz dopiero chcę w tym okresie siłowym go wrzucić, ale czy on jest jakoś mega bardzo konieczny? No, jeżeli chodzi o kształtowanie sylwetki, niekoniecznie. Dlatego tak ważne jest, aby ćwiczyć przez dłuższy okres jednym planem, a nie, że ktoś ćwiczy dwa tygodnie i po dwóch tygodniach zmienia plan, albo na przykład trzy tygodnie i już chce nowy plan. I teraz super pseudo-trenerzy rozpisują tutaj oczywiście nowe plany, a potem efektu niestety nie ma żadnego, jest jedna wielka dupa. Przyjmijcie jakiś schemat, jakieś ćwiczenia i minimum według mnie dwa trzy miesiące to jest takie totalne minimum, gdzie ćwiczymy jednym planem. Chyba że są jakieś problemy tutaj w danych ćwiczeniach, no to oczywiście to modyfikujemy, bo nie ma co robić czegoś na siłę. Ale aby wyćwiczyć ten wzorzec ruchowy, żeby to ćwiczenie przynosiło jakiekolwiek zyski, No to jest minimum dwa miesiące, żeby wyćwiczyć sobie dany tor ruchu i zaangażować odpowiednią grupę mięśniową. No niestety trochę mnie spotkała przykra dzisiaj sytuacja na siłowni, nie będę tego ukrywał. Ściągałem drążek do karku na wyciągu, założyłem tam bodajże sześćdziesiąt kilogramów. Linka pękła, pękła linka, tak sobie przywaliłem w czaszkę, że myślałem, że tam zejdę. Przez trzy minuty po prostu miałem ciemno przed oczami. Ale co mnie najbardziej zdenerwowało? No niestety, ale szefowa. Tutaj dziewczyna z recepcji zaraz podleciała, wszystko się wszystkim zajęła, ale szefowa stwierdziła, że za dużo założyłem, bo poszedł do niej oczywiście telefon od razu i że źle użytkowałem maszynę. Taki, taki dostałem informację, bardzo mnie to zdenerwowało, nie będę ukrywał. Pojechałem na szpital oczywiście, bo nie za dobrze się czułem, no ale jak to Polska Służba Zdrowia, zostałem odesłany z kwitkiem, że nie ma tutaj konieczności robienia jakiegoś tam prześwietlenia, żadnej tomografii. Także tylko napisali mi, że dziś uraz głowy, uderzenie przez ciężki przedmiot na siłowni. W badaniu bolesność palpacyjna okolicy ciemno... Dobra, nie będę nawet tego czytał, aż mi się nie chce. Bez przerwania ciągłości skóry, źrenice symetryczne w normie. Także wyszło, że jestem mega zdrowy, wszystko jest super, hiper, a głowa boli. No ale nic, mam nadzieję, że to przejdzie. A ja zabieram się teraz za tego indyka. To jest drugi posiłek, jeszcze zostaną dwa i lecę na mieszkanie, ale po drodze jeszcze wskoczę do Biedronki i odebrać ojca z pracy, bo właśnie tutaj pracuję w Bełchatowie, także wszystko jeszcze pozałatwiam i lecimy na mieszkanie. No i jestem na mieszkaniu. Powiem wam, że dziurę małą mam w głowie, taką fajnie odciśniętą tutaj sztangę, a raczej drążek, ale mam nadzieję, że to minie, że trochę lekki ból jest, ale na spokojnie. A teraz przechodząc jeszcze do tej kwestii, której mówiłem, czyli redukcja. Jak się to zakończyło? Redukcja zakończyła się tutaj czwartego marca razem z sesją zdjęciową. Na końcu była ta rotacja kalorii, o której już nagrywałem materiał, może tutaj gdzieś dam odnośnik. Było to tysiąc siedemset kalorii, dwa tysiące i takie plus minus dwa tysiące trzysta. Od czwartego marca wrzuciłem stałą kalorykę dwa tysiące trzysta, bo ten organizm już był totalnie, że tak powiem, wyjechany. Cardio obciąłem o połowę. Kręciłem dwa razy dziennie, sześć razy w tygodniu. Przed y, rano na czczo i później po treningu siłowym. I to były takie cardio przeplatane z interwałami. Obciąłem to o połowę i kręciłem w ten sposób, że w jeden dzień cardio z rana na czczo, w drugi dzień interwały po treningu. I tak od czwartego do dwudziestego marca i do około piętnastego, później do dwudziestego wykonałem tylko trzy sesje tutaj. Także stopniowo to cardio obcinałem i dołożyłem jeszcze kalorii. Najpierw było to dwa tysiące trzysta, potem po tygodniu dwa tysiące sześćset i tak przeciągnąłem to tak naprawdę do dwudziestego Marca. Do dwudziestego marca. dwudziestego marca prowadziłem tutaj okres roztrenowania. Trzy treningi w tygodniu, dwie sesje spokojnego cardio, jedno po treningu piętnaście minut i w jeden dzień beztreningowy przykręciłem dwadzieścia. Teraz okres roztrenowania tysiąc siedemset kalorii. Yy, dzisiaj mamy sobotę, nie wiem kiedy materiał wrzucę, ale od poniedziałku już wracam tu na właściwe tory. Kaloryka idzie mocno do góry, bo wchodzę na trzy tysiące sto kalorii. No i co najważniejsze, jak wspominałem w poprzednim materiale, może znowu dam tutaj link. Yy, teraz obecnie spożywam cztery posiłki, plus dochodzi kawa kuloodporna w ciągu dnia. Spożywałem zawsze sześć posiłków, ostatnio pięć, teraz wesz-, wszedłem na cztery. Póki co czuję się świetnie, jestem sam zaskoczony, że po prostu myślałem, że będą tutaj problemy, będę chodził głodny, nic z tych rzeczy. Posiłki są tak objętościowe, że spożywam plus minus około cztery pięć godzin jest przerwy między jednym i drugim, czuję się świetnie. Ale jeszcze myślę, że za tydzień, za dwa y, będę mógł coś więcej powiedzieć, jak się to sprawdza w mojej sytuacji, jeżeli chodzi o te cztery posiłki. Na dzień dzisiejszy naprawdę super. No i tak mniej więcej się zakończył tutaj ta redukcja. Na pewno popełniłem tam dużo błędów, ścięcie tych kalorii, problemy z kortyzolem, też może tutaj podam odnośnik. Także nie było to za ciekawe. Dopiero jak dodałem tych kalorii, tak naprawdę wszystko się zaczęło tutaj napędzać. Także nie zróbcie tego błędu. Popełniłem w tamtym sezonie, niestety tutaj siadła tarczyca, teraz kortyzol, ale już mam nauczki. Teraz podjąłem współpracę tutaj, jak wspominałem w poprzednim materiale, mam trenera tutaj od właśnie tej całej suplementacji, aby naprawić to zdrowie. Teraz podjąłem współpracę również z fizjoterapeutą i jeszcze jest tutaj na, bym powiedział, rozmowy trwają z jednym trenerem, jeżeli chodzi o stricte trening siłowy, czyli typowe bazowe ćwiczenia, aby poprawić tutaj technikę i fajnie skomponować ten plan, bo teraz chcę ruszyć takim sześciotygodniowym planem typowo na budowanie siły, ale nie zapominać też o tej hipertrofii, która jest bardzo ważna. Mobility, całe skupienie tutaj na mobilności. To jest na razie mój priorytet. No i stopniowo będę dokładał tą kalorykę. Teraz też zamieniły się węgle w tłuszcze. W poprzednim materiale opowiadałem o tym. I będę nagrywał teraz częściej takie materiały, jak się to wszystko zmienia, czyli jak dieta, jak trening tutaj będzie wyglądał i też będę chciał poruszyć właśnie tą kwestię, o której wspominałem bodajże na Facebooku, yy, odnośnie tej fizjoterapii, czyli tutaj będę chciał nagrywać te materiały, jak chodzę do fizjoterapeuty, jakie mi tutaj daje zalecenia, jak to wszystko wygląda tam w gabinecie, nad czym pracujemy i co najważniejsze, chcę też nagrać taki wstęp, jak wyglądają na przykład teraz przysiady u mnie w tym momencie, jak wygląda wyciskanie oraz jak to będzie wyglądało za dwa miesiące, kiedy będę się skupiał na tych elementach, które są do poprawy, bo zobaczycie różnicę mega i naprawdę, że warto jest to zrobić.
Myślę, że jeżeli chodzi o podsumowanie tej redukcji, teraz wejście w to budowanie masy mięśniowej, będzie to wyglądało tak w ten sposób. Miałem zrobić teraz dłuższą przerwę, około miesiąca, dwóch takich luźniejszych, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, dałem sobie teraz tydzień luzu, organizm fajnie tutaj odpoczął. I jeszcze będę chciał w celach regeneracji wprowadzić tutaj wlewy, wlewy dożylne dokładnie, yy, witaminę C, glutation, aby jeszcze bardziej tutaj wspomóc ten organizm teraz w tym okresie i powoli wchodzić w ten okres budowania siły. Ale oczywiście będziecie ze mną na bieżąco, kto mnie obserwuje, ogląda, także nie pominie, nie pominę tutaj na pewno żadnego aspektu. Jeżeli chodzi jeszcze o plany startowe, bo pytaliście już w poprzednich materiałach, na razie nie ma żadnych. W tym roku na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie zobaczycie mnie na scenie. Czy będę startował jeszcze w ogóle? Ciężko mi na dzień, dzień dzisiejszy powiedzieć. Naprawdę nie wiem. Potrzebuję spokojnie cztery pięć kilo suchej masy mięśniowej, aby ta sylwetka wyglądała na pełną. Nie wiem, kiedy to zrealizuję. Mówię, nie mam teraz parcia na te starty. Chcę się zająć tutaj rozwojem, wyjazdami. Chcę wprowadzić z powrotem te wyjazdy, spotkania z wami, organizować jakieś szkolenia. Także wszystko na spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Teraz chcę się skupić na poprawie mobilności i fajnie teraz y, zmienić trochę też podejście do tego wszystkiego. Zmieniłem tę ilość posiłków, też chcę się tutaj pobawić trochę z treningami, z tym mobility, aby jeszcze bardziej dokształcić, poszerzyć swoją wiedzę, no i pokazać wam, jak to wygląda y, wszystko od wewnątrz. Dobra, dwa posiłki na dzisiaj widzieliście i jeszcze wam pokażę dwa, bo jeszcze zostało białko tłuszcz i białko węgle tłuszcz. Zobaczycie, jak to teraz wygląda, jak catering mi szykuje, bo dzisiaj będzie mały news. Wprowadzamy tutaj też tłuściejsze mięsa, aby poprawiać to lipido, tą gospodarkę i jeszcze właśnie suplementy, które mówiłem tutaj, jakie teraz będę stosował. Nagram osobny materiał, bo nie mam ich tutaj ze sobą, a nie chcę wprowadzać zamętu. Chciałbym wam też pokazać, jak one wyglądają, także wszystko na spokojnie będzie w kolejnych materiałach. Zabieram was na kolejny posiłek. No i zobaczcie, tutaj mamy karczek, troszeczkę sosu czosnkowego, no i warzywa. Tutaj mamy około czterdziestu pięciu gramów białka i około czterdziestu gramów tłuszczu. No i tak wygląda kolejny posiłek. I jeszcze został tylko jeden, ale to zobaczycie sami. I ja się zabieram właśnie za ostatni posiłek. Nie nazwię tego kolacją, bo mamy godzinkę dopiero dwudziestą pierwszą. Przy czterech posiłkach mam dwa białkowo-tłuszczowe, jeden leci zawsze rano, drugi w trakcie dnia, czyli na kolację teraz spożywam białko, węgle i tłuszcz. Przez cały okres, gdzie miałem pięć sześć posiłków, kolacje były białkowo-tłuszczowe, teraz leci normalnie z węglami. Pójdę spać około godziny dwunastej, może pierwszej i głód mnie tutaj już nie złapie. Dopiero jak będę szedł spać, to, to lekko może go odczuję, także mogę śmiało kolację zjeść. Przy pięciu, sześciu posiłkach jadłem na około półtorej godziny przed spaniem, także różnica jest mega. Na razie, jak wspomniałem wcześniej, samopoczucie super, także zobaczcie, co teraz wjeżdża.
Tutaj mamy pieczywo sto sześćdziesiąt gramów, czyli około osiemdziesiąt gramów węgli. Tutaj jajecznica z szynką i żółtym serem. Do tego trochę papryki, białka czterdzieści pięć, tłuszcz około trzydzieści. Także ja się zabieram do jedzenia, a z wami się już żegnam. Pioneczka.